Więc dzisiaj, e, dzisiaj będziemy mieć, mamy taki, taką, taki dzień, kiedy i niedzielę, kiedy będziemy wspominać śmierć Pana Jezusa. Zwykle to robimy na nabożeństwach, ale będziemy wspominać w taki trochę inny sposób, uczestnicząc w pamiątce, czyli wspominając to i przypominając sobie, co tak naprawdę Pan Jezus zrobił dla naszego życia. Co się, co się wtedy wydarzyło, jak Pan Jezus umarł. To jest w pewnym sensie taka, takie symboliczne przypomnienie właśnie dzieła Pana Jezusa. Ale żeby dobrze to rozumieć, prawdopodobnie wszyscy wiecie o tym, że trzeba pójść czy zwrócić się do Starego Testamentu, bo to jest gdzieś zakorzenione, tak jak w ogóle służba i życie Pana Jezusa jest zakorzenione w Starym Testamencie. Więc e, to jest, no znowu pewnie wszyscy wiecie o tym, że to jest związane z żydowskim świętem Paschy, z misją Jezusa Chrystusa jako Baranka Bożego. To wszystko jest zapowiedziane gdzieś w Starym Testamencie. Więc zacznijmy od święta Paschy. O Passze wszyscy słyszeli, prawda? Tak? To nie jest nic nowego dla was. W każdym bądź razie też to jest ciekawe, że pamiątka, czyli ten znak, został ustanowiony właśnie przez Pana Jezusa podczas gdy obchodził On ze swoimi uczniami święto Paschy, wieczerze, czyli na wieczerzy paschalnej.
Wieczerzy.
Po żydowsku, po hebrajsku to jest Pesach. I co Pascha upamiętnia? Co, pamię- co upamiętnia?
Wyjście.
Wyjście. To jest to słowo nawet wyjście, czy przejście. Ale upamiętnia wyjście Żydów z niewoli, z władzy Faraona i z niewoli egipskiej. Poddanie się władzy Bożej i Bóg stał się im, ich Panem. On ich wyprowadził z tej niewoli. Co wtedy jeszcze się stało? To była taka szczególna noc z tego wyjścia. Szczególna noc związana z tym, że Tak, że był baranek zabity, baranek bez skazy zabity i jego krwią pokropiono czy posmarowano odrzwia domu.
Poprawienie tekst paździerza.
Tak? I, i wtedy Pan Bóg y, posłał anioła śmierci i wszystko to, co pierworodne, wyginęło.
Przed aniołem śmierci.
Ale tam, gdzie jakby anioł, nawet zwierzęta, ale tam, gdzie anioł zobaczył ten znak, te drzwi, odrzwia pomazane krwią, to przeszedł i śmierć nie dotknęła nikogo, bo były one pod, pod znakiem krwi.
I nawet zwierzęta. Ja nie. Przeszedł.
I po tym wydarzeniu Pan Bóg powiedział, czy nawet wcześniej powiedział im, że macie to przypominać sobie każdego roku, to co zrobiłem. To był taki fundament ich wiary, wiary w Boga jako narodu. Więc każdego roku Żydzi od tego momentu obchodzili Paschę. Takimi szczególnymi rzeczami tam było to, że jedli niekwaszony chleb, gorzkie zioła, pieczonego baranka, wypijali kilka kielichów wina i wspominali to, tak, wspominali to, co Bóg zrobił wtedy, kiedy, kiedy wyprowadzał ich z niewoli, kiedy uczynił ich wolnymi ludźmi tak naprawdę.
Nie opowiadać, co Pan Jezus zrobił dla nich.
Więc to jest to tło, takie najstarsze. Potem, jak pamiętamy, Pan Jezus zebrał swoich uczniów przed swoją śmiercią, tuż przed swoją śmiercią, tak? I razem z nimi obchodził to święto Paschy. Ale to, co Pan Jezus zrobił, to nadał tym różnym elementom w czasie święta Paschy zupełnie inne znaczenie. I teraz przeczytam ten fragment z Ewangelii Łukasza, dwudziesty drugi rozdział, wersety od czternastego do dwudziestego. A gdy nadeszła pora, zajął miejsce u stołu i apostołowie z nim. Wtedy rzekł do nich: gorąco pragnąłem spożyć tę Paschę z wami, zanim będę cierpiał. Albowiem powiadam wam, już jej spożywać nie będę, aż się spełni w Królestwie Bożym. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, rzekł: weźcie go i podzielcie między siebie, albowiem powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu, aż przyjdzie Królestwo Boże. Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał, mówiąc: to jest ciało moje, która za, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana.
Więc co się tam stało podczas tej wieczerzy? Więc Pan Jezus razem z apostołami zasiadł do tej uczty paschalnej, tak jak Żydzi to robili. Zwykle, to jest też taka ciekawostka, pamiętacie, jak Żydzi świętowali Paschę, w jakim gronie? W gronie rodzinnym. A tutaj Pan Jezus trochę jakby pokazuje coś innego. Tworzy się nowa rodzina. Nowa rodzina, Boża rodzina w gronie swoich uczniów.
Boża rodzina.
Więc On świętował tą Paschę w gronie swoich uczniów. I mówi, że bardzo pragnął spożyć z nimi tą Paschę przed swoją śmiercią. Zanim będzie cierpiał, on chciał. Jest powiedziane, to jest ciekawe, bardzo pragnąłem, bardzo chciałem być z nimi w tym czasie. I w, w czasie tej uczty, tutaj są wspomniane, ile kielichów jest wspomnianych? Zauważyliście? Jak czytałem Ewangelię?
Dlaczego?
Dwa. Tak? W ogóle było prawdopodobnie cztery te, te, te kielichy wypijane w czasie uczty. Każdy miał swoje znaczenie. W każdym bądź razie Pan Jezus nadał tym kielichom z winem zupełnie inne znaczenie. Nie wspominają więc na tej, na tej uczcie, zobaczcie, przynajmniej tutaj nie jest nic napisane, nie wspominają tego wyjścia z niewoli, tylko Pan Jezus raczej wspomina to, kim On jest i co zrobi.
Co zrobił?
Czyli zupełnie nadaje inne znaczenie temu znakowi, który Bóg przygotował już. Przygotował w Starym Testamencie. Więc pojawia się tutaj y, krew, czyli wino, które symbolizuje krew Pana Jezusa, i chleb, które symbolizuje Jego ciało. I teraz odnośnie tej krwi. Dlaczego to jest symbol krwi? Po pierwsze, y, prawdopodobnie pamiętacie o tym, że jak Mojżesz zawarł przymierze,
Tak, chciał pokropić
to pokropił wszystkich krwią przymierza.
wszystkich zebranych.
Też oczywiście ten baranek, który był zabity i odrzwia posmarowane krwią. Dzięki temu zostali uratowani od śmierci.
Mojżesz wziął krew, a potem Mojżesz wziął krew i pokropił nią lud, mówiąc: oto krew przymierza, które Pan zawarł z wami na podstawie wszystkich słów. Więc krew potwierdzała zawarcie przymierza. To jest jedna rzecz, ale też krew ma jakieś znaczenie. W liście do Hebrajczyków czytamy coś takiego, że bez rozlania krwi nie ma odpuszczenia grzechu.
Nic się nie dzieje.
Więc musiała być przelana krew czyjaś. W Starym Testamencie była przelewana krew zwierząt.
Zwierzęcia.
W Nowym Testamencie została krew Pana Jezusa przelana za nasze grzechy. Dzięki niej mamy odpuszczenie naszych grzechów. I teraz wino, które symbolizuje krew. Chleb jako symbol ciała Pana Jezusa, jako symbol ofiary za grzechy. Pan Jezus, gdy złamał chleb, powiedział: to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Ciało. Jak ono zostało wydane? Znowu, jako, jako ofiara. Jako ofiara na krzyżu zostało wydane za nasze grzechy. Łamanie ciała, łamanie tego chleba prawdopodobnie symbolizuje to, że jego ciało zostało złamane na krzyżu, że jego ciało zostało zniszczone na, na krzyżu. Oczywiście rozumiemy też, że nie chodzi o utożsamienie, pomimo tego, że Pan Jezus mówi, to jest ciało moje, rozumiemy, że nie chodzi o utożsamienie chleba z ciałem Pana Jezusa. Tak? Rozumiemy to. Że nie chodzi o, o to, że to jest dosłownie, nie, nie, nie sądzimy, że to następuje ta transsubstancjacja, czyli przemiana dokładnie w Boga. Niektórzy tak uważają, że ten kawałek chleba staje się, staje się Bogiem. Ale to symboliczny akt, który przypomina tak naprawdę, tak naprawdę ofiarę Pana Jezusa. I to przypomina też, co Izajasz zapowiadał, dlatego że to wszystko ma korzenie w Starym Testamencie. Gdy czytamy Izajasza, pięćdziesiąty trzeci rozdział, to czytamy takie słowa. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. Tak, zgładzono go z krainy żyjących. Za grzechy mojego ludu został zabity na śmierć. Czyli za grzechy ludu. To wszystko było już przepowiedziane, to, co się stanie z Mesjaszem.
W księdze Izajasza te fragmenty, które czytamy, to są tak zwane pieśni o słudze pańskim. I to są pieśni, które pokazują, co się stanie z tym Mesjaszem, który przyjdzie kiedyś w przyszłości. Izajasz to widział i zapisał i umieścił w swojej księdze. Pan Jezus był rzeczywiście tym barankiem paschalnym i apostołowie bardzo wyraźnie widzieli to. I nie tylko apostołowie. Jan, którego nazywamy chrzcicielem, jak zobaczył Pana Jezusa, który przy, przyszedł do ni-, szedł do niego, żeby przyjąć chrzest. Tak? To pamiętacie, co powiedział?
Oto Baranek Boży.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Więc Jan rozpoznał Pana Jezusa jako Mesjasza. Paweł napisał tak w liście do Koryntian pięć siedem. Chrystus bowiem został złożony w ofierze jako nasza Pascha. Piotr. Wiecie bowiem, że z naszego odziedziczonego po przodkach złego postępowania zostali wykupieni nie czymś przemijającym, srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa, jaka, jako baranka niepokalanego i bez zmazy. Więc On był tym barankiem. Więc i Paweł, i Piotr rozpoznają, i Jan, którego mówimy, nazywamy chrzciciel, rozpoznają Pana Jezusa jako baranka, który, który był złożony, który jest złożony w ofierze za nasze grzechy. Oczywiście Nowe Przymierze było zapowiedziane też przez proroków i było zapowiedziane. Pan Jezus, jak wziął ten kielich, to mówi, ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, które za was będzie wylane. Mówi o nowym przymierzu. I znowu widzimy w Starym Testamencie, że to nowe przymierze zostało zapowiedziane. To nowe przymierze zostało zapowiedziane. Na czym polegało te nowe, miało polegać to nowe przymierze? W Jeremiasza trzydziesty pierwszy rozdział, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego czwartego czytamy takie słowa. Oto nadchodzą dni, wyrocznia Pana, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem judzkim nowe przymierze. Nie jak przymierze, które, które zawarłem z ich przodkami, kiedy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z ziemi egipskiej. Czyli nawet tu jest wspomnienie tej Paschy jakby, tak? To moje przymierze, pamiętacie, co tam potem jest? To moje przymierze złamali.
Mimo że byłem ich władcą, wyrocznia Pana. Lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela po tych dniach, wyrocznia Pana. Umieszczę swoje prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercu. Będę im Bogiem, oni zaś będą mi narodem. I nie będą się musieli wzajemnie pouczać, jeden mówiąc do drugiego, poznaj Pana, poznajcie Pana. Wszyscy bowiem, od najmniejszego do największego, poznają mnie, wyrocznia Pana, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. Więc czym się te nowe przymierze miało charakteryzować? Nie będzie oparte na prawie, na wypełnianiu prawa, na wypełnianiu przykazań. Zmieni to Bóg sam, zmieni serce człowieka i w tym nowym sercu wypisze prawo i da prawdziwe przebaczenie grzechu. Pan, Pan Bóg mówi, nie będę wspominał już ich grzechów. To Bóg przez Jezus, przez tą ofiarę Jezusa Chrystusa daje możliwość każdemu człowiekowi do nowego narodzenia. Dlatego mówimy o nowym narodzeniu. Mówimy o nowym przymierzu i o nowym narodzeniu. I chodzi o, o to przymierze łaski. Nie prawa, nie przestrzegania prawa, ale życia wiarą z łaski. I osiągnięcia czy otrzymania tego prawdziwego przebaczenia grzechu i tej zmiany serca człowieka. To Pan Bóg jakby wykonał taką operację. Wiecie, wykonuje taką operację dla ludzi, tych, którzy są, którzy należą do Chrystusa. Jakby bierze te serce, przeprowadza operację i zmienia je na takie to serce mięsiste, to serce takie wrażliwe i oddane Bogu. A jeszcze kolejna taka ciekawa rzecz, że wiecie, w jakim kontekście potem, co, jak Pan Jezus mówi o tym, o, czy ustanawia to przymierze nowe, dając ten nowe znaczenie dla chleba i tego kielicha wina. Następny werset brzmi tak. Lecz oto ręka mojego zdrajcy jest ze mną na stole. Zobaczcie, jakie to tragiczne. Jakie to tragiczne. Pan Jezus tutaj zapowiada, że On oddaje się ludziom, ustanawiając nowe przymierze, oddaje swoje życie, odda swoje życie, a zaraz potem oto ręka mojego zdrajcy jest na stole ze mną. W tym momencie.
Więc pamiętamy to, że Judasz już miał w głowie zdradę Jezusa, pomimo że uczestniczył w tej, w tym, w tej passze. Pan Jezus, myślę, że, że to pokazuje, wiecie, coś takiego, że, że tak naprawdę nawet w tym momencie byli ludzie, którzy byli niewierni i którzy planowali Jego zdradę, a uczestniczyli w tej pamiątce. Czy to nie jest straszne? Że planowali, mieli w głowie i uczestniczyli w tej pamiątce. Więc ta pamiątka została ustanowienia, ustanowiona nie w tym momencie, gdy Pan Jezus już chwale, czy, po, czy nawet po zmartwychwstaniu. Nie wtedy została ustanowiona, ale została ustanowiona w, w godzinie takiej ciemności, kiedy nadchodziła zdrada i kiedy przybliżała się śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Znaczy, więc myślę, że to nawet to może wskazywać na takie znaczenie, że Boża łaska nie zależy od naszych zasług. Że Boża łaska, Boże działanie nie zależy od naszych zasług. Znaczenie duchowe pamiątki. Więc myślę, że nie, jako wierzący nie wspominamy historii. Nie mówimy, o, to była jakaś taka historia. Ona była i koniec. Ale wspominamy dzieło i osobę samego Pana Jezusa. Myślę, że w jakiś sposób uczestnictwo w pamiątce to jest przeżycie samego spotkania z, z, z Chrystusem i, i przeżycie obecności Pana Jezusa. Po drugie, myślę, że jest to ogłaszanie Ewangelii. W liście do Koryntian Paweł pisze takie słowa. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć pańską głosicie, aż przyjdzie. Więc chodzi o to, że, że kiedy spożywamy, to to jest wyznawanie i ogłaszanie tego, tego dzieła Pana Jezusa. Co On zrobił dla nas, czyli Jego śmierci, ale też zmartwychwstania, ale też tej nadziei, że On przyjdzie tutaj w chwale jako sędzia na ten świat. I, jest, i jeszcze jedna rzecz, po trzecie, to znaczenie myślę, że jest takie, znowu w liście do Koryntian Paweł pisze tak.
Kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, czy nie jest udziałem we krwi Chrystusa? Chleb, który łamiemy, czyż nie jest udziałem w ciele Chrystusa? Ponieważ jeden jest chleb, przeto my liczni tworzymy jedno ciało. Wszyscy bowiem bierzemy z tego samego chleba. O co tutaj chodzi? Myślę, że chodzi o to, że uczestnictwo w pamiątce jest wyrazem jedności nas jako Kościoła, jedności jako ciała Chrystusa, że należymy do tego samego, tego samego ciała. Pamiętamy te obrazy, tak? Że Kościół jest ciałem Pana Jezusa, gdzie głową jest sam Jezus Chrystus, a my jesteśmy różnymi członkami w tym ciele Jezusa Chrystusa. I więc uczestnictwo jest też wyrazem tego, że jesteśmy jednym ciałem, że należymy do Chrystusa, że tworzymy wspólnotę. Więc jak myślę o jakichś warunkach uczestnictwa w tej pamiątce, to chyba najważniejszym jest to, że, że zaproszeni są ci, którzy, dla których rzeczywiście to będzie wyznanie wiary. Czyli ci, którzy należą do Chrystusa, którzy odrodzili się duchowo, czyli którzy uwierzyli w Chrystusa i są zbawieni przez łaskę Jego. Zostali duchowo na, narodzeni na nowo. Duch Boży wszedł w ich życie, to serce zmienił i narodził na nowo do nowego życia, do tego życia wiecznego, na wieczność. Druga, drugi, myślę, że taki w pewnym sensie warunek, to jest samo badanie siebie. Jesteśmy zachęcani w liście do Koryntian, Paweł pisze tak. Niech przeto człowiek baczy na siebie samego, spożywając ten chleb i pijąc tego kielicha. Kto bowiem spożywa i pije, nie zważając na ciało pańskie, wyrok sobie spożywa i pije. Słyszycie to? Wyrok sobie spożywa i pije. Tam dalej mówi Paweł coś takiego, a to za chwilę. Dlatego jest właśnie wielu, wielu spośród was wielu słabych i chorych, wielu też nawet zmarło. Wiecie? Czyli niewłaściwe podejście, jakby bałwochwalcze podejście do, do tej pamiątki niesie ze sobą konsekwencje.
Konsekwencje.
I to nie chodzi o to, że znowu, że to jest coś mistycznego, takiego, yy, nie wiem, świętego, Rozumiecie, chodzi o to, że co wyrażamy przez naszą postawę. Czy rzeczywiście wyrażamy i jesteśmy w miejscu, gdzie z, z czystym sumieniem możemy powiedzieć tak, jestem zbawiony, należę do, do Chrystusa, mam pokój z braćmi. Czy rzeczywiście to, to wyraża? Jeżeli nie i przystępuję do pamiątki, to znaczy, że okłamuję, jakby chcę, okłam, okłamuję innych, ale też chcę okłamać jakby samego Boga. Więc to nie jest rytuał, ale wyrażenie zbawienia, jedności, wdzięczności i posłuszeństwa. Rozumiemy, że uczestnictwo w pamiątce nie zbawia. Tak?
Nie.
Nie zbawia.
Nie.
To jest wyraz naszej wiary.
Że jesteśmy Jego.
To jest wyraz tego, że jesteśmy Jego i że należymy do Jego ciała, do Jego Kościoła. To wyraz naszej wiary, jedności, wdzięczności. To nie sakrament jakiś, przez który płynie jakaś łaska Boża. To jest wyraz naszej wiary. To, co Bóg zrobił w naszej wierze. Więc Bóg, już wspominałem, karci nas i myślę, że będzie karcił i robi to. Tak Paweł też pisze, jeżeli to nie jest jakby, nie jakby, ale rzeczywiście przystępujemy do pamiątki, ale to nie jest prawda w naszym życiu. E, dlatego to właśnie wielu spośród was jest słabych i chorych, i wielu też zmarło. Jeśli zaś sami osądzamy, nie będziemy sądzeni. Lecz gdy jesteśmy sądzeni przez Pana, upomnienie otrzymujemy, abyśmy nie byli potępieni ze światem. Więc chodzi o to, że jesteśmy zachęcani każdorazowo, zanim przystępujemy do pamiątki, gdzie jestem w stosunku do Boga, gdzie jestem w stosunku też do, do Kościoła. Czy rzeczywiście udział w pamiątce wyraża moją wiarę i to, że należę do Boga, i to, że należę do Boga na wieczność i jestem, jestem zbawiony. Więc jakie jest podsumowanie możemy dać do tego, do tego całego rozważania? Co byście powiedzieli?
Że Bóg nam przypomina, że On jest naszym Panem i umarł za nas.
I Zbawicielem.
Zbawicielem.
Okej. I że wszyscy tak naprawdę jesteśmy zaproszeni. Wszyscy jesteśmy zaproszeni, aby to wyrazić i wyznać. Wszyscy, ale myślę, że jesteś, jest to też ostrzeżenie, że zbadaj swoje serce. Wszyscy jesteśmy zaproszeni, ale zbadaj swoje serce. Jeśli oddałeś życie Chrystusowi, wyraź to właśnie uczestnicząc w tej pamiątce. A jeżeli nie, to oddaj się Chrystusowi i też przystąp do pamiątki. Tak?
Niech tak będzie. Kochany Panie, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś Panem i Bogiem naszym. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty oddałeś życie za nas. To jest coś niezwykłego, co Ty zrobiłeś. I że możemy przypominać sobie na różne sposoby to, co uczyniłeś w naszym życiu. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją śmierć, za Twoje zbawienie, za Twoje cierpienie, ale też za Twoje zmartwychwstanie, za zmianę naszych serc, za danie nam nowego życia. Niech Twoja miłość, Twoja łaska, Twój duch działa w nas i przez nas, odnawia nas. I daj, Panie, żebyśmy z takim czystym i pokornym sercem uwielbiali Ciebie przez wszystko, co robimy i też w czasie tej pamiątki. Tobie należy się chwała i cześć, i błogosławieństwo, i majestat. Amen. Amen.